Złoty Chłopak to turecki serial, który z powodzeniem zagościł w sercach polskich widzów. To zasługa barwnych bohaterów i fabuły, gdzie nic nie jest takie oczywiste. Jedną z postaci, która towarzyszy nam od początku, jest Yusuf, w którego wciela się turecki przystojniak Umut Gezer. Zobacz, jaki jest prywatnie turecki serial Złoty Chłopak, turecki. Yali Çapkını zadebiutował w polskiej telewizji dwudziestego ósmego sierpnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku i z marszu podbił serca widzów. Jest emitowany o stałej porze na antenie T V P jeden, nowe odcinki o godzina czternastej, zaś powtórki o godzina szósta pięć. Telenowela z nad Bosforu doczekała się w Turcji dwóch sezonów. Jeden sezon składa się trzydzieści sześć odcinków trwających około dwie godziny każdy.